Witam Cię, Xavierku, mówi do Ciebie wujek w dniu Twoich urodzin. Życzę Ci szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń najskrytszych, abyś miał dużo dobrych ocen w szkole, dużo fajnych przyjaciół, dużo eleganckich przygód. Oczywiście, żebyś słuchał mamę, tatę i żebyś dostał bardzo dużo prezentów i żeby się udała Twoja impreza urodzinowa i żeby się spełniły Twoje marzenia i prezenty, żebyś dostał, o których właśnie marzysz. A życzę Ci tego wszystkiego wujek Tomek, babcia i dziadek. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto żyje nam. Sto lat niech żyje nam. A kto Xavierek, bo dziś ma urodziny swoje, siedem lat kończy już. Jesteś dużym chłopakiem, kawalerem. Wujek cię kocha, babcia i dziadek też. Kochamy was wszystkich. Pa, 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 pa i pozdrawiamy was serdecznie, moi kochani.